Gotów? Gotów? Walcz!
Już rusza z presją Michał Boxdel Baron i będzie kopał.
Runda pierwsza.
Tak to widzimy.
Ale od razu Kasjo świetnie się wycofał przed tym kopnięciem. I teraz jak często Boxdel będzie próbował kopać? To będzie moim zdaniem wyznacznik tego, jak będzie przebiegał ten pojedynek.
Mobilna ta przednia noga lewa w Kasjusza na razie w tej pierwszej fazie pojedynku. Nie bije tak do końca w swoim stylu. Poza dystansem, ruchliwy. Będzie szukał długich ciosów Kasjusz.
No tak, myślę, że też będzie czekał, aż Boxdel się wypompuje troszkę.
Nie może oddawać miejsca.
Natomiast
Nie może oddawać miejsca. Boxdel musi szukać ciosów na rozerwanie. Lekkie ciosy, natomiast dużo tych ciosów ze strony Kasjusza.
i to był ładny low kick w wykonaniu Michała.
No tak, pokazuje teraz gadaj, gadaj, ja będę robił swoje Boxdel. Natomiast musi uważać, bo Kasjusz też potrafi być niebezpieczny, szczególnie w formule bokserskiej.
Dobre niskie kopnięcie. Dobre niskie kopnięcie ze strony Boxdela, ale są uderzenia Kasjusza. Jest też próba obijania dołów korpusu Boxdela.
Mówiłeś tutaj, Maćku, o tym, że Kasjo chce walczyć z dystansu, natomiast mi się wydaje, że jednak będzie chciał podchodzić jak najbliżej, bo to niweluje możliwości kopnięć w wykonaniu Barona.
Słuchaj, jest okej? Jest okej? Walczymy.
Narożnik Boxdela krzyczy, on jest słaby, dawaj go.
Wychyla się do przodu, to jest woda na młyn, może z tego korzystać Boxdel, natomiast no też prowokuje sporo takimi akcjami Kasjusz.
Oj. Mieliśmy kolano i to od Kasjo.
Zdaje mi się, że to kolano doszło chyba do ciała Boxdela.
Sorry, gościu.
Sorry, gość.
<laughs> Śmieszna sytuacja tutaj.
Real talk.
Taka bardzo szczera. Kasjusz zasugerował, że Boxdel bije poniżej pasa, natomiast Boxdel odpowiedział kulturalnie, że przepraszam.
Ale dobra akcja na rozerwanie Boxdela, natomiast no widać, że jest sprytniejszy. Węziej bije te ciosy, ale także zmienia płaszczyznę uderzeń Kasjusz. No i też wiemy, że on jest zawodnikiem, który może ten długi dystans wytrzymać zdecydowanie lepiej od Boxdela.
I niech Państwo zwrócą uwagę właśnie na to, że Kasjo jest cały czas teraz przywarty do Boxdela, żeby ten nie miał w ogóle możliwości kopania.
To taki właśnie wyniszczająca taktyka Kasjusza teraz.
Oj, teraz dobry, krótki cios sierpowym.
I kolejny raz trafił Boxdel.
Tak, trzy celne uderzenia Boxdela i to mocne. I low kick.
I kolejny lot.
Kopnięcie. Widać, że też jest sporo przygotowanych rozwiązań ze strony Boxdela. Zobaczymy, jak wytrzyma to kondycyjnie, bo mam wrażenie, że na ten aspekt chce zwrócić uwagę Kasjusz.
Ale
Chce zabrać mu energię.
zauważcie, że już kuleje Kasjusz. Na tą nogę wykroczną nie staje tak pewnie.
O, teraz ciosy na rozerwanie z jednej i drugiej strony.
Stop!
Ależ tutaj wariuje cały narożnik Boxdela.
Wyżej to kolano.
Zobaczcie, jakie to są emocje.
Wyżej to kolano trochę, nie? Walczymy.
Ostatnie kilkanaście sekund tej pierwszej rundy. Sporo ciosów na korpus ze strony Kasjusza. Jest rozerwanie z sierpem ze strony Boxdela, ale więcej, zdecydowanie więcej bije Kasjusz.
Ależ trafił Boxdel!
Trafił tym prawym powrótkiem. Jest jeszcze low kick.
I
Jeszcze Kasjusz. Rozpoczynamy starcie numer 2.
Runda druga.
Przypomnijmy, to jest co-main event, później już tylko finał turnieju o 2 miliony złotych.
Kasjusz ruchliwy. Kasjusz ruchliwy i też widać to zaczerwienie, zasinienie tak naprawdę na lewej nodze wykrocznej Kasjusza. Wychylona sylwetka cały czas konsekwentnie.
I trafia Boxdel kolejny raz.
Ale zamarkował kopnięcie i wyprowadził ten cios sierpowy.
O proszę.
Jest po raz kolejny niskie kopnięcie Boxdela, natomiast odpowiedź konsekwentnie. Obija doły rywala Kasjusz.
Stop! Ruszamy się! Walcz!
No i zobaczymy, jak będzie wyglądało to po wznowieniu. Cały czas szeroka postawa Kasjusza, prowokująca postawa. Nie spieszy się.
No troszkę siadło nam troszkę tempo tego pojedynku w drugiej rundzie. Natomiast to właśnie, teraz Kasjusz.
Pod głowę!
Dwa, trzy kolana, nie można. Jedno tylko kolano oczywiście po przechwycie.
Stop! Jedno kolano na głowę, tak?
Jest od razu ostrzeżenie ze strony sędziego, słuszna uwaga.
Walczymy.
Oj, nie wiem, czy Boxdel troszeczkę nie zmęczył się początkiem tej drugiej rundy, gdzie tak intensywnie rozpoczął.
No na pewno troszkę mniej powietrza i ciężej je do tych płuc wtłoczyć.
Walka!
Widać, że Boxdel odczuwa już trudy tego pojedynku. Natomiast Kasjusz wydaje się niezmęczony.
No i szuka, szuka sporo tego brudnego boksu Kasjusz w krótkim dystansie. Są ciosy na korpus, konsekwentnie. W swoim stylu rozbija doły rywala.
Walka!
Oj tak, widać nawet, że Boxdel jest to przywołany do sędziego, że walczymy dalej. Chwilę potrwało, zanim się obrócił. Mocno zmęczony jest Michał.
Czuje to Kasjusz, podkręca tempo. Jest coraz większa intensywność ze strony Kasjusza w tym pojedynku.
Ale bardzo mocno schyla głowę w dół Boxdel. Bardzo szybko to Kasjusz mógłby wykorzystać, gdyby wiedział, gdyby może miał większe doświadczenie w kickboxingu i wiedział, jak używać tych kolan.
Walka! Stop, stop! Czas było.
No i jest kolejna uwaga ze strony Kasjusza, że kolano wyprowadzone przez Boxdela było nieprzepisowe.
Czas.
Ja bym chętnie zobaczył powtórkę.
No właśnie, zerknijmy.
Zobaczmy.
Nie wiem.
Jeszcze raz.
No takie...
Tak.
Na pas gdzieś w okolicy ciężko określić w tych spodenkach, czy to było kolano wyprowadzone na suspensor, na krocze, czy jednak
Czas! Walczy!
Myślę, że suspensor mógł zostać tknięty, ale
przepisowe.
Ale myślę, że Kasjusz nie będzie korzystał z tej przerwy.
walczymy dalej.
Wie, że wykończony już jest Boxdel tym pojedynkiem i na pewno będzie napierał do przodu.
Idzie do przodu, wywiera presję.
Tak jest.
Cały czas wysoka intensywność i sporo ciosów wyprowadzonych przez Kasjusza.
Niebieski wyżej głowa.
Mam wrażenie, że spory błąd popełnił Boxdel w tej rundzie, ponieważ przed chwilą widzieliśmy low kick, ale mało było tych low kicków, gdzie to one robią mu największą robotę.
Teraz próba odpowiedzi, był cios podbródkowy, sierpowy. Już niespełna pół minuty do zakończenia drugiej rundy. Ma problem Boxdel przebić się przez tę intensywność nawałnicę ciosów serwowaną przez Kasjusza.
Ale dlaczego tych kolan nie bije Kasjusz w takiej pozycji, gdzie jest Boxdel schowany?
Przyzwyczajenia z boksu.
No tak, tak, na pewno.
Ostatnie 10 sekund do zakończenia rundy drugiej.
Kasjo zdecydowanie zdominował tę drugą rundę.
Teraz dobry moment, dwa, trzy celne ciosy ze strony Boxdela, ale to jest mało. To jest mało, aby wygrać tę rundę.
Runda trzecia.
Czyli 3 razy remis i 2 razy na Kasjo. Boxdel musi skończyć Kasja, żeby wygrać to starcie.
No tak, ale większościowo na razie tu jest remis i tutaj wygrany w tej rundzie <laughs> może wygrać ten pojedynek, także tu sytuacja jest otwarta. Teraz na rozerwanie, bardzo dobrze ciosem sierpowym kończył to Boxdel. Miał pretensje Kasjusz, że ten cios, to kolano wyprowadzone przez Boxdela było nieprzepisowe, natomiast tym razem nie interweniował sędzia. Superman Punch! Zaskoczenie ze strony Boxdela, ale nie trafił tym uderzeniem.
Stop! Ruszamy się.
Cóż, mistrz MMA Śląska zdecydowanie zna takie techniki, więc może ich używać.
Walka.
I kolejny raz chyba weszło! No proszę!
Uwaga, uwaga, są tarapaty Kasjusza, zamknięty na siatce.
Stop! Walka.
2 minuty 10 sekund do zakończenia tego pojedynku.
No ale trafia teraz Kasjusz również gdzieś tam w kontrze.
Stop! Ruszamy się.
Niestety minęła pierwsza minuta trzeciej rundy, a Boxdel nawet raz nie spróbował kopnąć i to jest naprawdę coś zaskakującego.
Walka.
Sporo tego klinczu w ostatniej fazie. Zamknięty za podwójną gardą Boxdel. Szuka też rozerwania z ciosem, ale w tym fragmencie walki skuteczniejszy, aktywniejszy jest zdecydowanie Kasjusz.
No tak, punktuje. Nie są to może mocne ciosy, ale cały czas punktuje sumiennie Kasjusz. Natomiast trzeba przyznać, że Boxdel świetnie prezentuje się w tej walce. Porównując ostatnią walkę panów, no to mamy tutaj naprawdę ogromną przepaść i widać, że Boxdel wykonał no kawał pracy, żeby prezentować się, jak prezentuje się w dzisiejszym pojedynku.
Stop! Walka.
Odwraca sytuację pod siatką Kasjusz. To on w tej lepszej pozycji, wywierającej presję, ale są ciosy na rozerwanie ze strony Boxdela.
Stop! Ruszamy się.
Bardzo duże tej walki mamy tutaj w półdystansie. No nie przypomina ten pojedynek walki kickbokserskiej, no bardziej taką typowo bokserską, takie typowo bokserskie szachowanie.
Walka.
Oj, ty.
Potężnie zmęczony Boxdel już tym pojedynkiem.
Ale Kasjusz też widać, że odczuwa trudy tej walki. Niskie kopnięcie w końcu ze strony Boxdela, ale presja, presja i ta intensywność zdecydowanie większa po stronie Kasjusza.
Stop! Ruszamy się.
No wie, co robi w półdystansie Kasjusz, no to jest typowy bokser, który walczył również w boksie olimpijskim, no klincz mu jest znany i będzie kontrolował, będzie próbował gdzieś kontrolować tutaj ten półdystans.
Walka. Hop! Stop! Walka.
30 sekund do zakończenia tej rundy. Który z nich jeszcze podkreśli tempo?
Wiem się, wiem się.
Kontynuujemy walkę. Nie ma przerwania tego pojedynku. Miał pretensje Kasjusz. Są ciosy ze strony Boxdela. Próba wysokiego kopnięcia Boxdela.
Oj, próba kilka.
Kasjusz w ofensywie. Szuka presji. Szuka rozbijania dołów.
Stop!
Krótkie ciosy, bez wielkiej mocy. Natomiast cały czas zaznacza te uderzenie.
Walka.
Boxdel zawsze na sam koniec lubi wykonać jakąś ciekawą akcję. Być może to jest ten moment. Próba middle kicka. Kolejnego.
Raz jeszcze.
Ale Kasjo ciągle do przodu. I cios za cios na samym końcu bez gardy.
Panie i panowie, szanowni państwo, za nami co-main event wyjątkowej jubileuszowej gali Fame 20. Po pełnym dystansie tegoż pojedynku 4 z 5 sędziów punktowało dla niejednogłośnego zwycięzcy. Natomiast jeden z nich dla jego przeciwnika. To sprawia, że niejednogłośnym zwycięzcą w co-main evencie gali Fame 20 zostaje Kasjusz Don Kasjo Życiński!